Dzisiaj chciałem wytłumaczyć, co to znaczy to ghost someone. To znaczy, tak dosłownie bym to przetłumaczył jako, żeby kogoś zduchować. Bo ghost to jest duch. I to ghost someone to znaczy, że może jest taka sytuacja, że, że chodzisz na randki z jakąś dziewczyną albo z jakimś facetem i też może rozmawiacie przez telefon albo wysyłacie sobie S M S-y i się spotykacie, a potem nagle coś się stanie i już ta osoba ci się nie podoba i wtedy zaczniesz ignorować tą osobę. Że oni do ciebie piszą, a ty nie odpisujesz. I zamiast im powiedzieć, że mm, już nie jestem zainteresowany, to po prostu myślisz sobie tak, eh, po prostu nie będę do nich pisać i nie będę odpisywał, jak oni będą do mnie pisać. To znaczy, że po prostu znikniesz. Puh. Tak jak duch. Tak jak ghost. I dlatego się mówi to ghost someone. Na przykład, I was seeing this really hot girl, but then she ghosted me. Albo też może usłyszycie, the guy I was seeing got really needy after sex, so I decided to ghost him. To napiszcie w komentarzach, czy wy kiedykolwiek byliście ghosted, albo czy wy kiedykolwiek ghostowaliście kogoś? To może powiem po angielsku. Make sure to write in the comments if you have ever ghosted someone or if someone has ever ghosted you. I oczywiście już wiecie, co zrobić. Jak wam się podobał dzisiejszy filmik, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć!